Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie na krótkim briefingu prasowym. Chcielibyśmy Państwa powitać na konferencji Bezpieczna Energia i Sprawiedliwa Transformacja. Ta konferencja ma dwa takie główne panele. Jeden dotyczy bezpieczeństwa energetycznego, natomiast drugi panel dla nas szczególnie ważny i szczególnie istotny z punktu widzenia Ministerstwa Przemysłu i polskiej prezydencji, to jest panel dotyczący przedstawienia założeń do Białej Księgi. Udało nam się zachęcić ambasadorów i ministrów energii z różnych krajów europejskich, żeby, a szczególnie ministrów z krajów, które przeszły transformację energetyczną odwęglową, na, w, do uczestniczenia w tejże konferencji. Wobec tego mamy nadzieję, że wnioski, które popłyną w szczególności z ostatniego panelu, będą dla nas bardzo istotne i będą stanowiły pewnego rodzaju uzupełnienie do tych założeń, które myśmy stworzyli. Proszę Państwa, ja chciałam tylko zaznaczyć, że ta Biała Księga, te założenia właściwie do Białej Księgi zakładają trzy takie główne części, trzy rozdziały i trzy obszary, które są przedmiotem naszego zainteresowania. Pierwszy obszar to jest kwestia zagospodarowania terenów pogórniczych i terenów, które wymagają transformacji nie tylko i wyłącznie na obszarze Górnego Śląska, ale również obszarów powęglowych i innych obszarów w Polsce, które wymagają wsparcia, w szczególności wsparcia biznesowego. Drugi obszar to jest obszar dotyczący zagospodarowania ludzi, czyli tego najistotniejszego elementu, który łączy nas wszystkich w zakresie transformacji, czyli człowieka. I trzecia część to jest kwestia dotycząca zarządzania transformacją. Ja obserwuję Państwa doniesienia prasowe i z tych doniesień prasowych czasami wynika, że Polska boryka się z takim kłopotem polegającym na tym, że nie ma jednego centralnego ośrodka zarządzania tą transformacją. Ja się z tą tezą pozwolę sobie nie zgodzić, dlatego że ta, ta, to zarządzanie powinno mieć charakter hybrydowy. Hybrydowy to znaczy jednoczący różne obszary, różne resorty i różni ludzie mają różne kompetencje. Nie można być jakiś ktoś specjalistą od wszystkiego, to znaczy, że jest od niczego. Wobec tego my mamy tylko nadzieję na to, że będziemy takim spinaczem tych różnych kompetencji i będziemy mieli wsparcie z różnych innych resortów. Już mamy, ale będzie ono coraz większe, żebyśmy mogli tą transformację od węgla do atomu przeprowadzić. A w tej drugiej części poproszę pana ministra Wrochnę o opowiedzenie o polityce atomowej, która jest z nami, przed nami i będzie z nami przez długo, długo jeszcze.
Proszę, panie ministrze.
Tak, tak.
Dziękuję również za to, że możemy o tym chwilę tutaj opowiedzieć. Właśnie dlatego, że ta transformacja, która w dużej mierze jest tym, czym się na co dzień zajmujemy, To właśnie dojście do nowego kształtu miksu energetycznego i atomu w tym miksie jako źródła, które ma nam zapewnić z jednej strony bezpieczeństwo energetyczne, a także energię, która jest energią zeroemisyjną i energią, która jest przede wszystkim energią dyspozycyjną, czyli takiej, której potrzebujemy po to, żeby móc zapewnić właśnie Polsce bezpieczeństwo energetyczne. Jeżeli chodzi o ten element, to właśnie mocno powiązana z bezpieczeństwem energetycznym energia atomowa jest tym, co w przyszłości będzie stanowić w dużej mierze o bezpieczeństwie energetycznym. Ja bym chciał powiedzieć tutaj chwilę o dwóch rzeczach, korzystając z tego, że jesteście tutaj Państwo tak licznie zgromadzeni. Mówiąc o energetyce jądrowej, my bardzo często rozmawiamy i takie pytania często padają o daty, pytają o, padają pytania o koszty. I one oczywiście są istotne, one oczywiście te daty są odległe, te koszty są wysokie, natomiast ja bym chciał zwrócić uwagę na dwie rzeczy. Pierwsza to jest taka, że ta energetyka jądrowa to jest właśnie coś, co robimy po to, żeby to bezpieczeństwo energetyczne zapewnić i te koszty w, po to powstają, żeby ta energetyka jądrowa była i ona ostatecznie dawała nam tanią, bezpieczną, zeroemisyjną energię. Ale to jest też potężny projekt inwestycyjny, projekt strukturalny, to jest projekt przełomowy i te pieniądze chcemy też, żeby jak najlepiej pracowały dla polskiej gospodarki. Jeżeli energetyka jądrowa, mówimy tylko w tej chwili o pierwszej polskiej lokalizacji, to jest koszt zgodnie z decyzją, którą, znaczy zgodnie z wnioskiem, który złożyliśmy do Komisji Europejskiej, prawie dwieście miliardów złotych, to chcemy, żeby te pieniądze pracowały również dla polskiej gospodarki, żeby pracowały dla polskich przedsiębiorców, żeby pracowały dla polskich regionów. Chcemy, żeby local content, o tym, o czym się ostatnio dużo mówi, również z naszej inicjatywy Ministerstwa Przemysłu, był znaczący, żeby powstawały nowe miejsca pracy dla polskich przedsiębiorców, żeby ta współpraca w energetyce jądrowej dawała nam szansę na rozwój, a nie tylko na bezpieczną energię. To jest bardzo drugi istotny element, który chcemy, na który chcemy stawiać w energetyce jądrowej i tutaj potężne szanse dla regionu, tak? To jest region, który ma kompetencje energetyczne, ma kompetencje techniczne i to jest właśnie też coś, na czym chcemy budować rozwój energetyki jądrowej szeroki. I kolejny element to budowanie kompetencji i rozwój nauki po to, żeby można było kształcić kadry, żeby można było tworzyć dobrze płatne miejsca pracy. Więc rozmawiając o energetyce jądrowej, pamiętajmy o tych trzech komponentach, o których myślimy, tak? Znaczy bezpieczeństwo energetyczne i sam projekt jądrowy jako To, co chcemy zrobić i po co to robimy, ale też ten komponent gospodarczy. Chcemy, żeby to był istotny element wkładu w rozwój naszej gospodarki, naszego regionu i polskich przedsiębiorców. Bardzo blisko z nimi pracujemy i nauka, i kompetencje to jest też coś, nad czym pracujemy. Jeszcze jeden, jedna rzecz, o której chciałbym krótko przy tym atomie powiedzieć. Chcemy, i to jest też bardzo ważne, na co zwracamy uwagę, żeby ten rozwój projektu miał charakter partnerski. Wybraliśmy, zrobili to nasi poprzednicy, partnerów do budowy pierwszej polskiej elektrowni jądrowej, to podmioty amerykańskie. Kontynuujemy z nimi w tej chwili tą współpracę, natomiast zależy nam na tym, żeby ta współpraca miała charakter partnerski. Nie chodzi nam tylko o to, żebyśmy kupili technologię, kupili wykonawstwo i zapłacili za to większe pieniądze, duże pieniądze, tylko właśnie chcemy pracować z Amerykanami na partnerskich warunkach, na warunkach, w których oni również współodpowiadają za terminową i w budżecie realizację tego projektu. I ta umowa, która została z Amerykanami ostatnio wynegocjowana, to jest właśnie kierunek, w którym idziemy i na to też chciałem tutaj zwrócić uwagę i podziękować tym wszystkim, którzy nad tą umową pracowali, w tym naszym partnerom amerykańskim, bo w ten sposób zbudujemy odporny projekt, dzięki któremu będziemy w stanie to bezpieczeństwo i tą współpracę gospodarczą dobrze realizować. I oczywiście pewnie będziemy na pytania odpowiadać, jeżeli takowe się pojawią.
Dziękujemy bardzo. Prosimy, ale o krótką serię pytań, ponieważ jesteśmy przed konferencją. Proszę bardzo.
Tak? Sonia Sobczyk, Polityka Insight. Ja mam pytanie po pierwsze o to, co pan minister powiedział, kiedy będzie podpisana ta wynegocjowana umowa pomostowa, kiedy się doczekamy publikacji i skierowania do konsultacji aktualizacji P P E J-u i o, czy można, o, o, to, o to, czy można określić procentowy udział local content, bo pan premier w ubiegłym tygodniu mówił o pięćdziesięciu trzech miliardach, o ile pamiętam, ale czy my możemy powiedzieć, jaki chcemy procentowo osiągnąć udział tego local content?
Jesteśmy gotowi z zatwierdzeniami korporacyjnymi i wydaje mi się, że w przyszłym tygodniu dojdzie do formalnego podpisania tej umowy. Myślę, że w ciągu najbliższych kilkudziesięciu godzin będziemy to też również Państwu komunikować. To jest pierwsze pytanie. P P E J ten tydzień, jeżeli się uda. Jesteśmy na finalizacji ostatnich szlifów takiego już w zasadzie wording checkingu i, i to będzie do publikacji.
I teraz jeszcze jedna uwaga, to jest proces konsultacji, tak? Zbierzemy uwagi, później ten finalny dokument P P J tu się pokaże. I trzecia, trzecie pytanie o local content, to jest te pięćdziesiąt trzy miliardy, to jest kwota ze stu dziewięćdziesięciu dwóch miliardów, które zakładamy na projekt, czyli to jest mniej więcej ta wartość czterdzieści plus procent, którą chcielibyśmy osiągnąć do pięćdziesięciu procent.
Dziękuję bardzo. Polska Agencja Prasowa, proszę bardzo.
Dzień dobry, ja chciałam się dopytać o drugi proces, który jest ważny dla budowy pierwszej elektrowni jądrowej, czyli zgodę Komisji Europejskiej w sprawie pomocy publicznej. Czy mają Państwo może jakieś sygnały z Komisji, kiedy ta decyzja jest możliwa?
Mamy cel, który sobie założyliśmy, który jest szalenie ambitny, dlatego jeżeli Państwo pamiętają, myśmy to już komunikowali, taki proces to jest półtora roku, dwa lata nawet. Decyzja została opublikowana trzeciego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, więc tak naprawdę półtora roku, półtora miesiąca dopiero pracujemy z komisją, ale pracujemy naprawdę niesamowicie intensywnie. Te prace są dobre. Mamy sporo argumentów, które chcemy komisji przedstawić i przekonać do pewnych rozwiązań. Jesteśmy optymistami i tak jak powiedziałem, pomimo szalenie ambitnych terminów chcemy, żeby ten proces zakończyć w tym roku.
Dziękuję bardzo. Pan redaktor.
Szymon Kastelik, Radio Z. Dwa pytania. Pierwsze, Biała Księga. Kiedy poznamy faktycznie już te szczegóły, kiedy zostanie ona opublikowana?
W tej chwili mamy założenia, myślę, że do końca miesiąca, zakładamy, że do końca czerwca będzie faktycznie taki czysty tekst do konsultacji społecznych, bo chcielibyśmy, żeby się włączyły w to wszystkie strony, i biznes, i, i strona społeczna. A ja bym chciała również, żeby to był pewien początek, a nie koniec. To trochę nawiążę do tych jabłek, które tu są, no bo od jajka do jabłka, czyli ovo usque ad mala. E, I to jest tak, że te jabłka to nie jest koniec, tylko to jest dopiero początek dalszego etapu, czyli chcielibyśmy, żeby to była strategia transformacji w ogóle regionów, przede wszystkim regionów górniczych.
Pani minister, korzystając z okazji, no ale to też jest temat kongresu, bezpieczeństwo, a tym bezpieczeństwem jest też węgiel z J S W. Mamy komunikaty, tak, odnośnie składek zdrowotnych, żeby je przesunąć, odnośnie em, solidarnościowej, żeby J S W, m, zwrócono do J S W. Czy tutaj Ministerstwo Przemysłu jest w kontakcie ze spółką w sprawie sytuacji finansowej? Czy tutaj będzie też apelowało na przykład do rządu, do odpowiednich ministrów o, o takie działania?
J S W to trochę inny węgiel, panie redaktorze, węgiel koksowy, tak, dotyczący funkcjonowania tak naprawdę przemysłu stalowego, o czym musimy pamiętać, czyli to jest trochę inny charakter.
Ale dla bezpieczeństwa, ale dla bezpieczeństwa.
Jesteśmy w kontakcie z Ministerstwem Aktywów Państwowych, które sprawuje bezpośredni nadzór nad J S W i jak na razie no, sygnały są trudne, ale nie poddawajmy się.
Dziękuję bardzo. Pan redaktor Sawicki.
Panie minister, chciałem zapytać o umowę społeczną już dotyczącego węgla energetycznego, nie produkującego, o umowę społeczną z górnikami. Na jakim etapie jesteśmy, jeśli chodzi o rozmowy z Komisją Europejską i e, czy uda się faktycznie do końca tego roku już e, zamknąć ten proces notyfikacyjny?
Panie redaktorze, stoimy na tle flag prezydent- znaków prezydencji. Prezydencja wymaga od nas e, pewnej dyplomacji polegającej na e, znalezieniu konsensusu pomiędzy wszystkimi krajami członkowskimi i to nie jest czas, który należy wykorzystać bezpośrednio do załatwiania w cudzysłowie polskich interesów. Wobec tego musimy do trzydziestego czerwca mamy ten wniosek notyfikacyjny w pewnej zamrażarce, natomiast ja jestem przekonana i jestem cały czas dobrej myśli, że natychmiast po zakończeniu okresu prezydencji dopniemy ten wniosek notyfikacyjny, do, dobiegniemy do końca.
Jeśli mógłbym jeszcze jedno pytanie o merit order. Czy są prowadzone konsultacje z Komisją Europejską w ramach zmiany tego kolejki wejścia energii z danego źródła, tak, tak zwanego merit order? To jest kluczowe dla powodzenia projektu jądrowego.
Szanowni Państwo, o dwunastej trzydzieści rozpoczynamy sesje merytoryczne Europejskiego Kongresu Gospodarczego.
W tej...
Zapraszamy do udziału. Ladies and gentlemen, the sessions of the European Economic Congress start at twelve thirty p m.
Sorry.
We kindly invite you to participate.
Panie redaktorze, kraje członkowskie wszystkie, jeśli chodzi o jakby samo funkcjonowanie merit orderu, my oczywiście prowadzimy różnego rodzaju rozmowy, ale to nie jest jakiś etap, o którym byśmy chcieli w tej chwili rozmawiać. A drugim elementem jest oczywiście wejście do systemu niskoemisyjnej energii z atomu. To jest trochę inna historia i wszystkie kraje członkowskie na dzień dzisiejszy otwierają się na tą energetykę nuklearną, ale myślę, że więcej szczegółów to może pan minister Rochna.
To tutaj dwie rzeczy. Pierwsza jest ta ogólna dyskusja dotycząca, dotycząca miejsca energetyki jądrowej w europejskim systemie energetycznym. I tutaj jesteśmy w tej chwili w dosyć zaawansowanych rozmowach w ramach takiej grupy państw zrzeszających właśnie państwa członkowskie, które chcą rozwijać energetykę jądrową bądź które już w tej chwili tą energetykę jądrową mają. I będziemy myśleć o konkretnych rozwiązaniach, o których chcemy z Komisją Europejską rozmawiać. I część z tych rozwiązań może dotyczyć również zmian w prawie. Natomiast musimy też zobaczyć, kiedy pojawi się kolejne okienko do zmian w rozporządzeniu. Ono całkiem niedawno zostało zmienione, więc Ono będzie pewnie dopiero pod koniec tego roku miało tam kolejną, kolejne okienko do zmiany i wtedy chcielibyśmy się wstrzelić z propozycjami. Pamiętajmy też, że jest szereg innych instrumentów, które mogą spełnić podobny cel i to jest ta druga część odpowiedzi. To są na przykład długoterminowe kontrakty na odbiór energii, w których również mogą brać udział źródła jądrowe, które są w stanie kontraktowo zapewnić udział energetyki z tego typu źródeł w merit orderze poprzez zapewnienie sprzedaży. I, i trzeci element to jest to, co, nad czym my dzisiaj pracujemy najbardziej intensywnie, to jest takie uwzględnienie możliwości zapewnienia odbiorów z elektrowni jądrowej, tej, która dzisiaj w Polsce jest planowana, w ramach dzisiaj funkcjonującego modelu rynku. I tutaj będziemy potrzebowali jakiegoś rozwiązania dedykowanego, które ma, będzie musiało zadziałać w ramach tej, tej procedury notyfikacyjnej, bo komisja wyda decyzję, która musi być zgodna z unijnym prawem, a jednocześnie chcemy osiągnąć coś, co zapewni nam możliwość efektywnego korzystania z tej energii z pierwszej polskiej elektrowni jądrowej. To jest potężne wyzwanie, ale mamy pewne propozycje, które już przedstawiliśmy w Komisji Europejskiej i o których obecnie dyskutujemy. Jeżeli będziemy na takim etapie, że będziemy w stanie to komunikować, to będziemy to mówić. Bo Państwo oczywiście mieli okazję zapoznać się z decyzją otwierającą, która pewne elementy opisuje, więc taka jest dzisiaj jakby stan prac w tym, w tym obszarze.
Bardzo dziękujemy. Jak Państwo słyszeli, niestety musimy kończyć, jak zakomunikowali nam organizatorzy. Dziękujemy za wszystkie pytania.
Dziękujemy bardzo i proszę się częstować jabłkami.
A, właśnie.
Dziękujemy.
Bo te jabłka to szczęście i pomyślność, jak Państwo wiecie, jako symbol.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Wyższe.
Czy ja mogę liczyć?